Drużyna Automobilklubu Tomaszowskiego w składzie Tomasz Kister i Marcin Lasota wystartowała w piątej rundzie Mistrzostw Okręgu Łódzkiego Rally Mińsk Mazowiecki.
Trasa rajdu składała się z dwóch pętli po pięć odcinków, czyli dziesięć, plus jeden odcinek jechany w niedzielę. Taka super próba w, w centrum miasta, bardzo widowiskowa.
Dużo ludzi przyszło.
E, Jak oceniacie tę trasę? Co sprawiło największe kłopoty? A co było najprostsze?
Wydaje nam się, że te próby, które były na malutkich placykach, były najtrudniejsze, ponieważ troszeczkę się odzwyczailiśmy od typowych kręciołków, zaczęliśmy jeździć O S-y i chyba one nam sprawiły naj-, najwięcej problemów. A najfajniejsze próby były te, które były jednak najszybsze i najdłuższe, najbardziej takie wymagające technicznie. To one były dla nas no, najciekawsze.
E, A jak e, pilotowi się pracowało na tej trasie?
No, to nie jest łatwe przestawić się z y, odcinków drogowych, z prawdziwych O S-ów z powrotem na placyki, bo tu jest y, duże zagęszczenie y, słupków, beczek, opon, lamp. Y, trzeba szybko znaleźć odnośnik, żeby dyktować kierowcy w tempo.
Załoga dzielnie walczy o Mistrzostwo Okręgu Łódzkiego. W swojej klasie, klasie drugiej o pojemności do tysiąca czterystu centymetrów, zespół zajął drugie miejsce, natomiast w klasyfikacji generalnej miejsce trzecie. Rajdowcy nie planują jednak spocząć na laurach.
Następnym rajdem będzie za dwa tygodnie. Będziemy startowali w Sieradzu. To jest czwarty rajd sieradzki i następnie w sierpniu pojedziemy już na zagraniczną rundę do Czech.
E, Jak będzie wyglądała ta runda w Czechach?
Runda w Czechach to już jest prawdziwy rajd, około osiemdziesiąt kilometrów O S-owych. W tej chwili wiem na pewno, że to jest dziewięć odcinków jechanych jednego dnia. Rajd jest na pewno dwudniowy, bo pierwszego dnia robimy zapoznanie, drugiego się ścigamy. Start honorowy na rynku, zakończenie też honorowo na rynku, przejazd przez rampę. Na pewno będzie super impreza.
Naszym reprezentantom życzymy zatem bezawaryjności, jak największej przyczepności oraz realizacji wyznaczonego celu. Będziemy oczywiście kibicować.